Dziś zapraszam na Podlasie do właścicieli pięknego stada koni Ewy i Przemka Borkowskich. Są tu takie rasy konie Clydesdale, Półszajer, Małopolak i Kucyki. Wszystko w tym miejscu zbudowane jest z myślą o koniach, tak aby te zwierzęta czuły się tutaj jak najlepiej. Całe stada liczy tylko sześć sztuk, ale nie chodzi tutaj o ilość. Nadchodzi sześcioletni wałach King Gibson. Clydesdale to szkocka rasa koni zimnokrwistych, jednych z największych na świecie. Od siedemnastego wieku w swojej ojczyźnie uważane są za rasę. Początkowo były to zwierzęta wykorzystywane jako siła robocza w rolnictwie. W dziewiętnastym wieku trafiły do Anglii i Nowej Zelandii, głównie do pracy w roli. Liczba koni zmalała wraz z wprowadzaniem traktorów do rolnictwa. Konie tej rasy to łagodne olbrzymy. Właścicielka sadowi na grzbiecie konia dzieci, wie, że są tam bezpieczne. Pani Julita przyprowadza Kinga, a pani Ewa wsadza na jego grzbiet pociechy. Koń stoi grzecznie. A teraz ta para koni zaprezentuje nam się w biegu. Z przodu biegnie klacz, z tyłu jest wałach. Oboje mają po sześć lat. Koniom nie w głowie bieganie, wolą trawę. A teraz na chwilę wracamy do stajni. Tam zobaczymy pozostałe konie. Clydesdale mają wzrost od metra siedemdziesięciu do metra osiemdziesięciu. Ich pierś jest szeroka i wypukła. Głąb jest wyższy od zadu, co zwiększa ich siłę ciągu. Ich nogi zakończone są dużymi szczotami. Obecnie używane są do zaprzęgów, często z bogato zdobioną uprzężą, robią niesamowite wrażenie na różnego rodzaju pokazach i paradach. Cechą tej rasy jest krowia postawa tylnych nóg, w innych rasach uważana za wadę.
A przed nami roczny ogierek półszajer. Szesnastoletnia małopolska klacz Marlena. A przed nami dwa kucyki. Zostaną wypuszczone na wybieg. Najpierw się jeszcze muszą przywitać z wałachem i pobiegły. Chyba każde dziecko by chciało mieć u siebie takie kucyki. Są one bardzo żywiołowe, małe diabełki. Ale w stosunku do dzieci i ludzi są bardzo spokojne. A teraz wypuszczamy duże konie na łąkę. Wybiegają po kolei. Za chwilę zacznie się gonitwa. Marlena teraz wybiega ze stajni. Jak mówiłem wcześniej, jest to szesnastoletnia klacz małopolska. Cierpi ona na chorobę K O P T. Nawracająca choroba obturacyjna koni. Jest to choroba układu oddechowego, coś podobnego do ludzkiej alergii. To schorzenie jest dziedziczne, więc takie konie nie powinny brać udziału w dalszej hodowli. Takie konie często kaszlą, szybko się męczą, pojawia się wydzielina z nosa. Często jest to mylone z przeziębieniem, lecz konie rzadko chorują. Przyczyną tego schorzenia mogą być pleśnie i kurz organiczny znajdujący się w sianie, w słomie i owsie. Marlena jest na sterydach i autoszczepiące. Trzeba przyznać, że te konie świetnie reprezentują się w biegu. Nie ma nic piękniejszego niż galopujący koń zimnokrwisty, a rzadko tak szybko biegają.